Siemano, witajcie kocury, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku serii z Farminga 25 na moim kanale. Dzisiaj wypływamy na szerokie wody. I tu nie chodzi, moi drodzy, o to, że sobie zakupię łódkę i będę gdzieś tutaj pływał po jakiejś tam rzece. Chodzi mi o to, że po prostu zakupimy sobie biogazownię. Ja nigdy nie miałem styczności z tą fabryką i to jeszcze tym bardziej w tym nowym Farmingu 25, więc jestem bardzo ciekawy, jak ta biogazownia się tutaj będzie spisywała. No i teraz mogę Wam przypomnieć, że jest to już odcinek 149, a w poprzednim materiale pokazywałem Wam fabrykę chipsów, więc jeśli ktoś nie obejrzał tego poprzedniego odcinka, to serdecznie Was tam odsyłam, a ja już, moi drodzy, lecę tutaj z tym całym tematem. I gdzie tę fabrykę, czyli tę całą biogazownię chciałbym wybudować, czy tam usytuować? Wydaje mi się, że najlepszym miejscem, najlepszą opcją będzie tutaj te pole ryżowe. Jak widzicie, ja już tutaj sobie zebrałem cały ten ryż. Niestety trochę tego ryżu już uschnęło. No i wygląda to właśnie w taki sposób. I jeszcze tutaj będę musiał to wszystko sobie ogarnąć, ale zaraz Wam to pokażę, jak to będzie wyglądało, bo teraz jeszcze chciałbym Wam przypomnieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz suba, bo jest to mega ważne. No i teraz klikamy sobie tutaj po prostu na P, no i mamy, moi drodzy, taką opcję, czekajcie, gdzie to tutaj jest, tryb niszczenia. O, i tutaj trzeba kliknąć, więc zaraz się to ogarnie. Musimy najechać na to i czekajcie, o dobra, pokazało się już. Czy chcesz usunąć pole ryżowe? Ok, tak. No i już sobie usunęliśmy te pole ryżowe. No i tutaj mamy taki idealnie kwadratowy plac. No prawie taki kwadratowy, bo to w sumie bardziej jest... Nie, no to jest chyba kwadrat, albo taki prostokąt trochę, ale to już tam mniejsza o to, moi drodzy. No i tak, jak widzicie, nie mam takich wielkich pieniędzy, bo potrzebuję 435 tysięcy euro, więc będę musiał się tutaj zapożyczyć, dlatego wejdźmy sobie tutaj w kategorię finanse, no i pożyczymy sobie te pieniądze. Moi drodzy, jeśli są ludzie tutaj, którzy oglądali tę moją serię z farminga już prędzej, no to wiedzą, że ja już tutaj miałem nieprzyjemną sytuację z bankiem, gdyż już byłem naprawdę zapożyczony na ogromną, kosmiczną kwotę, no i nie mam dobrych tutaj wspomnień związanych z bankiem, ale okej. Więc tak, już sobie wzięliśmy tę pożyczkę, no i możemy sobie tutaj, moi drodzy, to zakupić i to wybudować. Tylko nie wiem, czy to będzie w taki sposób ładnie prosto. Pokażcie mi może bardziej z tej perspektywy. Chyba będzie ok, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc tutaj chyba z tej prawej strony coś będę musiał dojeżdżać, więc zróbmy to sobie. O, tak, niech będzie. No i zobaczmy, moi drodzy, jak to tutaj wygląda. No, efekt jest wow. Bo jak widzicie, to wygląda jak taki po prostu W taki wielki okrąg z... Nie wiem, jak to się <laughs> tak naprawdę nazywa to u góry. Napiszcie w komentarzach, bo mi słowa w sumie zabrakło. Bo to w sumie może być półokrąg, ale to bardziej jest wtedy by był pół... Albo nie wiem. Nie wiem, ja się nie znam, moi drodzy. Wiem, że tutaj to jest okrąg, to jest stożek. To chyba stożek, to nie, bo nie stożek inaczej by wyglądał. Nieważne. Ważne, że moi drodzy, mamy tę biogazownię, zakupiliśmy sobie ją właśnie. Najwyżej, jeśli gdzieś tam między odcinkami ta moja biogazownia zmieni miejsce, no to moi drodzy się po prostu nie zdziwcie, bo w sumie mógłbym zrobić tak, że trochę zmienię jej miejsce, no i zaiste wtedy będzie to inaczej trochę wyglądało. Ale to już mniejsza o to. Dobra. I teraz możemy sobie wejść tutaj w nasze posiadane, no i gdzieś tutaj powinna być biogazownia. No i mamy biogazownię. I o co, moi drodzy, tutaj tak naprawdę chodzi? Jak widzicie, możemy z tego wszystkiego wyprodukować sobie te nasze różne rzeczy, bo mamy dostarczane materiały, co nie? I tu mamy jeszcze wytwarzane produkty. I proszę, moi drodzy, powiedzcie mi, w jaki sposób to działa. Ja mniej więcej wiem, tylko, bo patrzcie, dajmy gnojówkę, kiszonkę, obornik albo rozdrobnione buraki cukrowe, co nie? Więc jakbyście mogli mi powiedzieć, co my dostajemy, bo dostajemy, ja rozumiem, że dostajemy ładowanie elektryczne i metan, no i oprócz tego mamy jeszcze tutaj, moi drodzy, ten poferment. I co to jest ten poferment? Czy to jest po prostu jakaś substancja, czy to jest po prostu jakiś tam odpadek po tym? Nie wiem, bo jestem w sumie ciekawy, ale moi drodzy, możemy zrobić tak, tak naprawdę, że... I co to jest w ogóle? <laughs> Jak to dziwnie wygląda. Ale okej, dobra. Możemy zrobić tak, że ja po prostu spróbuję zrobić tutaj to w taki najbardziej logiczny sposób. Tutaj chyba musimy... Tu będziemy wszystko wywalać, co nie? Dalej, tutaj będziemy mieli chyba też tę naszą kiszonkę. I tutaj również będziemy wywalać. Tu możemy sobie po prostu kliknąć R, co nie? Tak, dobra, to już jest wiadome. To mogę otworzyć? Nie, niestety nie mogę. No a tutaj chyba będziemy też coś dawać, albo będziemy odbierać. No ale dobra. Więc tak, moi drodzy, zacznijmy od tego, że damy sobie może... Najlepszą opcją będzie gnojówka, bo tej gnojówki posiadam najwięcej, dlatego weźmy, o, to już mój pracownik ogólnie skończył już siać rzepak, więc możemy sobie pojechać po mój wóz asenizacyjny i wydaje mi się, że to chyba będzie najlepsza opcja, co nie, że takim wozem asenizacyjnym będziemy mogli to tutaj sobie przewieźć, ale nie jestem jeszcze pewny, bo wóz asenizacyjny ma chyba tylko opcję tego szerokiego. Nie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że się uda tym wozem asenizacyjnym. Najwyżej to sobie zrobimy w inny sposób, bo na przykład możemy też sobie załadować tutaj na mój rozrzutnik chyba obornik i wtedy też to będzie działało. Ale nie jestem pewny, dlatego pojedźmy sobie tam.
No i tak, ogólnie, no to też chciałbym tutaj w międzyczasie, o dobra, tutaj mam ten, chciałbym w międzyczasie poruszyć temat związany z farmingiem ogólnie, że ostatnio nic się nie dzieje w tym farmingu. Wiadomo, widzieliśmy jakieś tam rzeczy związane z tym nowym, nie wiem jak to się dokładnie nazywało, dokładny farming, czy po prostu precyzyjny farming, jakoś tak to się nazywało. No to to było taka jedna rzecz, no i tam jakieś modyfikacje się trzy pojawiły i oprócz tego cały czas ludzie robią nowe modyfikacje. I w sumie nic innego nie mamy teraz, więc no nie będę zbytnio poruszał tego tematu farmingowego, bo no to by nie miało sensu, bo też nic się ciekawego nie dzieje. Patrzcie, możemy sobie tutaj gnojówkę dać. Mamy możliwość dania tej gnojówki naprawdę bardzo, bardzo mało, dlatego zróbmy sobie tak, że damy sobie tę całą gnojówkę, chyba już zaraz będzie koniec miejsca, tak. No i zróbmy sobie tak, że powiedzcie moi drodzy, jakby to wyglądało, gdybym dał teraz zmień, bo to jest z gnojówki, tak? Zmień tryb produkcji. Dajmy sobie na razie na przechowywanie, co nie? Bo jestem bardzo ciekawy, co nam będzie się tutaj przechowywało. No i zróbmy aktywuj. Działa. Dobra, więc to tak działa, jest ok. Czy możemy dać coś oprócz tego? Moglibyśmy jeszcze niby teoretycznie dać kiszonkę, tylko czekajcie, bo wtedy muszę tę kiszonkę sobie wziąć. Nie, bo mam kiszonkę i obornik tak naprawdę. Nie wiem, która tu opcja będzie najlepsza, bo teraz to wszystko będę musiał załadować albo na rozrzutnik, albo po prostu na przyczepę, więc spróbujmy, moi drodzy, chyba z tą kiszonką, co nie? To będzie taka opcja, która by najbardziej mnie tutaj usatysfakcjonowała. No i pojedźmy sobie w takim razie w stronę mojej przyczepy. Gdzie jest ta piękna przyczepa, ta większa? Ona chyba gdzieś tam została. Ok, ogólnie ten odcinek będzie trochę dłuższy, być może będzie trwał z 15 minut, ale to już nie moja wina, moi drodzy, bo chcę wam wszystko pokazać tutaj ładnie, jak to działa. Ej, ty jednak tej przyczepy tutaj nie ma. To gdzie jest ta przyczepa w ogóle? Gdzie ona była, ta moja przyczepa? A, bo ja tam mam ryż. Aj karamba, aj karamba, aj karamba. Nie przewidziałem tego w ogóle. Dobra, wiecie co? Pojedźmy sobie pod tę małą przyczepę. Nie damy dużo tej kiszonki, bo ja chcę wam po prostu pokazać, jak to wszystko tutaj wygląda. No i zobaczymy, co później dostaniemy. Napiję się tutaj dzika. Oczywiście pamiętajcie, że ten dzik posiada kofeinę, więc jest tylko dla osób pełnoletnich i jeśli dzik chciałby współpracę, to piszcie do mnie. Ja chętnie, moi drodzy, nawiążę tutaj tę jakże przepiękną współpracę. Dobra, no i jesteśmy teraz tak. Wyjdźmy sobie.
No i okej. Możemy sobie załadować. No i w sumie <laughs> tej kiszonki nie będzie jakoś mega dużo, wręcz będzie jej bardzo mało, chyba z dwie łyżki, tak mi się przynajmniej wydaje, więc szybko zabieramy się za to, no i widzimy się za chwilę. Dobra, mam tutaj już pełną przyczepę tej kiszonki, więc pojedźmy sobie szybko tam do tej mojej biogazowni. No i tam sobie to wyładujemy i zobaczymy, co my będziemy mogli z tego wszystkiego dostać. I jak w ogóle działa ten cały poferment? Czy to jest po prostu jakaś taka zwykła substancja, czy po prostu możemy sobie to wziąć na przyczepę, czy jak to wygląda, bo ja jestem bardzo ciekawy. Czy tu mogę sobie to wyładować, czy jak to działa? Wyładuj, tak, czy nie? Czy jeszcze gdzieś indziej muszę jechać? Sprawdźmy, pojedźmy sobie tam i zobaczymy, jak to... O, tutaj jest kiszonka, dobra. Więc tutaj dajmy sobie tę kiszonkę. Tej kiszonki wiadomo nie jest jakoś mega dużo, ale tej kiszonki, jak widzicie, tutaj się mieści dużo więcej. Tylko rzeczą ciekawą jest tutaj to, że jak widzicie, ta cała nasza biogazownia nie ma dużo miejsca, więc bierzcie też pod uwagę to, że jeśli macie dużo pieniędzy, to możecie sobie zakupić większe te biogazownie, bo one wówczas mają więcej miejsca na to wszystko. No i jeszcze muszę Wam przypomnieć tylko to, że macie po prostu trzy opcje. Pierwsza opcja to jest przechowywanie, czyli to wszystko Wam się będzie gromadziło tutaj na tym Waszym miejscu, czyli wydaje mi się, że gdzieś tutaj. Następna opcja jest taka, że możecie po prostu sobie dać sprzedaż, to od razu Wam się automatycznie sprzedaje, wiadomo, za jakąś tam mniejszą cenę, ale Wam się sprzedaje. Ja zawsze sobie ustawiam na sprzedaż, tylko teraz na potrzeby odcinka dałem na przechowywanie, żeby zobaczyć, gdzie nam się to wszystko pokaże. No i mam jeszcze dystrybucję, no i dystrybucja działa w taki sposób, że ona Wam to przekazuje tam na różne inne miejsca albo na jakieś inne fabryki, które Wy posiadacie. Chyba mnie rozumiecie, mam taką nadzieję przynajmniej. Więc po prostu uruchomimy sobie tę całą pracę, bo teraz tylko, moi drodzy, muszę sobie zapisać gierkę. Tak właśnie uczynię. No i teraz możemy sobie to przewinąć już, no i zobaczymy, co będzie nam się tutaj pokazywało. No bo wiadomo, dałem sobie na te przechowywanie, no i zrobiłem to z myślą taką, że po prostu coś nam się tutaj pokaże, coś nam się zrespi. Więc zobaczmy, tu możemy sobie jakoś wejść czy nie, żeby zobaczyć, bo tutaj tak naprawdę mamy tu jest chyba trochę kiszonki, co nie? Dobra, tu mam trochę kiszonki, bo w sumie jedyne, co możemy tutaj odebrać z tego wszystkiego, no to jest, moi drodzy, ten poferment, bo tak naprawdę ładowanie elektryczne, nie wiem, gdzie nam się to będzie przechowywało, dziwne. No i metan też nie wiem, gdzie będzie nam się przechowywał, więc w taki sposób musimy brać to pod uwagę. No i teraz sobie, moi drodzy, po prostu... O dobra, tu już trochę tego czasu minęło, więc nie jestem w sumie zadowolony, ale okej.
Znaczy jestem zadowolony, bo chciałem, żeby trochę tego czasu minęło. Przejdźmy sobie do następnego dnia. No i tam wydaje mi się, że wszystko już się rozwiąże. Dobra, jesteśmy już tutaj normalnie na mojej gospodarce. Przewinijmy sobie jeszcze trochę tego czasu do przodu. No i sprawdźmy, czy, moi drodzy, my coś tutaj mamy. Wydaje mi się, że no nic, na przykład, bo ja to też to teraz myślałem, że jak to będę dawał, to coś nam się pokaże, może jakaś rzecz, ale jednak nie, bo tym my tu chyba mamy, o dobra, brakujący materiał, to już jest koniec, tak? Dajmy sobie dezaktywuj, no i, aha, bo mamy tutaj ferment po ferment, tylko w którym miejscu nam się pokazuje jakby ten cały metan i te ładowanie elektryczne, to jest ciekawe. Moi drodzy, jeśli wy wiecie, to proszę dajcie znać w komentarzach, bo dzięki wam ta seria będzie się rozwijała, no i też inni ludzie będą wiedzieć, czyli co możemy robić teraz z tą fabryką tak naprawdę. Czy tutaj coś możemy odebrać? Nie, tutaj niczego nie mamy, tak? Okej. Bo ja rozumiem, że gdybym ustawił teraz to na sprzedaż, no to wtedy mógłbym po prostu sobie... Mógłbym sobie to od razu sprzedawać i bym miał od razu z tego kasę. A teraz tak naprawdę no nie wiem gdzie, jeśli dałem na przechowywanie, czy mam jakąś możliwość tego odebrania gdzieś, czy jak to wygląda. Dajcie mi znać w komentarzach, moi drodzy, bo ja niestety nie wiem, ale liczę tutaj na waszą pomoc, bo też no, nie jestem zbytnio z tym, nie, że może nie na bieżąco, ale po prostu nigdy tego nie robiłem, tak jak wam powiedziałem na początku tego odcinka, bo gdzieś ten poferment chyba trzeba odebrać, co nie? Tylko w którym miejscu dokładnie się go odbiera. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj w ceny przy okazji, bo to jest z cenami też jest... Carving? Co to jest? Nie wiem. Bo to jest z cenami również jest fajnie, bo tam było... Nie, gnojówka to jest tam z tego innego miejsca. Tylko chodzi mi o to, że mamy olej napędowy. Nie, to jest tam w innym miejscu obornik. Okej. Poferment mamy. I to można sprzedawać? Nie, bo nie ma punktu skupu. To gdzie my byśmy to sprzedawali? To jest w ogóle ciekawe. Dajcie mi znać w komentarzach, jak to wszystko działa, bo tak naprawdę <laughs> ja zbytnio się nie przygotowałem na ten odcinek, przepraszam was bardzo, ale tu jednak jest to trochę temat już bardziej rozwinięty, no i jest trochę tu trudniejszy i wymaga bardziej tutaj się zagłębienia w to wszystko, bo tutaj tak naprawdę nie mamy nigdzie pokazanego tego, że moglibyśmy to sprzedać gdzieś, co nie? To chyba automatycznie musimy zawsze ustawiać, żeby się sprzedawało. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jeśli wy wiecie, to mnie poprawcie proszę w komentarzach. Napiszcie również, jakie chcecie następne odcinki, bo to dzięki wam ta cała seria oraz mój kanał się rozwija, więc moi drodzy, trzymajcie się i nadal jestem ciekawy, gdzie ten poferment się znajduje. Ale to chyba się nie dowiem, albo w późniejszej części tej serii, więc trzymajcie się, moi drodzy, ja wam życzę miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności, w której oglądacie ten odcinek, i do następnego materiału. No to nara, nara, elo.